Hej, witam wszystkich was bardzo serdecznie. Ja jestem TheArAregor, to co oglądacie jest to Doki Doki letnia wyprawa. Moi drodzy, na zewnątrz pizga, jest źle, jest zimno, jest okropnie, czasami się nie chce wychodzić z domu. Najlepiej sobie wziąć kakałko cieplutkie i pograć w nasze urocze dziewczynki, moi drodzy. Oczywiście, że tak, moi drodzy, Segi nas ratuje z kolejną przetłumaczoną modyfikacją. I zobaczmy, co nas czeka. Może nas ogrzeje w te zimne dni. Oczywiście link do modyfikacji macie w opisie, więc zachęcam zajrzeć, jeśli ktoś byłby chętny zagrać samemu. My na razie mamy... Eee, <laughs> Co to jest? <laughs> mm, znacie mnie, że ja jestem fanem stylu dokidokowego. I zawsze jak dostajemy taki styl dokidokowy, anime, to ja mówię, wow, co za dobra modyfikacja. A jak widzę to, to czuję się huk wie gdzie. To wygląda no, jak jakaś screen z gry. Ła. Spojrzałem przez szybę, żeby podziwiać widok. Ty to widzisz z szyby? Ty lepiej zajmij się tym ogródkiem. Trawa kołysze się na świszczącym wietrze, a piękny koncert ptaków niesie się z daleka. Dzisiaj wspaniały dzień, aby spędzić czas na świeżym powietrzu. Ej! Ile razy ci mówiłem, żebyś patrzył na drogę? To jest dorosła Monika. Dorosła Monika, która jest moją żoną. <laughs> O nie? Okej. Okay. Źle dopasowana fryzura, jest tu cięcie, co wygląda bardzo... Me. Ogromny samochód, mała postać. Ja wiem, na zasadzie, żeby ona siedziała. Już widzimy, że to robi osoba, która nie ma talentu do tworzenia graficznie. O, zobaczymy. Mam nadzieję, że fabularnie to będzie domagać, bo tak na razie jak patrzę, to tak ajajaj. I ogólnie ja nie jestem za używaniem dużej ilości A I w grach. Uważam, że im mniej A I, tym lepiej, a dla osób, które nie potrafią czegoś zrobić, to w tym momencie, gdyby wygenerował Monikę siedzącą tutaj, to byłby jako screen, by to wyglądało lepiej. To nic trudnego. Wiesz, bardzo trudno jest patrzeć na drogę, gdy siedzi obok mnie taka piękna kobieta. Tylko... A wiesz co... Nic nie szkodzi. E? Zamienimy się, jak znajdzie się jakiś parking. O ile w ogóle będzie się dało zaparkować. Wyruszyliśmy całą piątką do domu letniskowego, który wynajęliśmy na tydzień. Okej. Monika czasami chce, żebym prowadził, bo ją mdli podczas jazdy i podobno jestem drugim najlepszym kierowcą w okolicy.
Jesteśmy w trakcie nauki szkolnej, czy nie? Część z nas potrafi samodzielnie prowadzić samochód. Więc czemu to ja muszę? Syaori łapie się za mój fotel i pochyla się nade mną. Monika, TheArAregor jest aż tak dobrym kierowcą. Nie jest aż tak dobrym kierowcą, wierz mi. Tylko raz mi się zdarzyło. To jest zwykły wypadek i dobrze o tym wiesz. What? Zamówi zamówiłyśmy sobie cztery napoje. Po co tak gwałtownie wtedy przyhamowałeś? Jechałem komuś na zderzaku, a gościu nagle się zatrzymał. To po co, debilu, jechałeś na zderzaku? Pomyślałaś trochę? Gdybym nie miał kamerki w aucie, wtedy byłoby, mogłoby być o wiele gorzej. No cała odpowiedzialność poszła na ciebie, ale i tak powinna pójść, bo jechałeś na zderzaku. Odstęp! Co to w ogóle znaczy? Nieważne. Uspokójcie się. Zasłużyliśmy sobie na tę wycieczkę. Mam rację? Festiwal fajnie nam wyszedł i wszyscy się złożyliśmy, żeby móc odpocząć. Możemy już prowadzić auta? Jesteśmy w trakcie festiwalu, okej. Znaczy po. Droga może nie być prosta, ale dotrzemy tam. I zasługujemy na ten luksusowy domek letniskowy. Wynajęliśmy go za nasze pieniądze. Tak podkreśliła, nasze. W zasadzie nawigacja pokazuje, że już prawie jesteśmy. Prawie cztery godziny podróż samochodem, w końcu dobiega końca. cztery godziny. No, takie sensowne jeszcze. Monika, masz trochę wody? Gorąco mi, zaraz tu zdechnę. Nie zdechniesz. A szkoda. <laughs> Yuri, zabrał, zabrałyśmy coś? Och. Dlaczego pytasz o to mnie? Bo przeważnie to ty trzymasz alkohol. Bo ty pakowałeś nasze rzeczy do auta, prawda? Mm, nie, nie sądzę. Nie! Przed nami jeszcze czterdzieści minut. Wszystko będzie dobrze. No czemu one się zachowują jak dzieci? Przysięgam, że zaraz włączę klimę na pełną moc, dobra? Zaczęła bełkotać. Dzięki. Przestań. Co jest? Ty wiesz, co robisz. Przestań. Ja nic złego nie robię. Dosłownie czuję się, jakby Monika była naszą żoną, a tamto to były nasze dzieci. Monika odwróciła się, żeby spojrzeć na Natsuki. Wyolbrzymiasz i zaczynasz bełkotać. Nieprawda! Teraz masz szansę, póki nie patrzy. Lekko zwolniłem i opuściłem szybę. Świeży powiew wiatru. A tu nagle tam było ostro, wyraźnie gamingowo, a tutaj jest jeszcze inny styl graficzny, ale to boli mnie w oczy. Poza tym domek letniskowy, czy my jedziemy nad, nad plażę? Takie góry, takie coś i plaża, i jeziorko. E, e, chyba nie. Jak miło. Jakbym unosił...
TheArAregor! Przestań się na mnie drzeć, kobieto. Co ja ci zrobiłem? Ja pierdzielę. Jakby unosił się przez... No... Gorzej niż żona jesteś. Shit, ty się dziwisz, że, że zawsze wybieram Yuri? Spójrzcie się na nią i kurczę! Zobaczcie, jaka wredota. No dosłownie jak żona. Eee, fu. Sorry. No bo może prowadzisz, to się patrz na drogę, debilu, a nie za okno? Ja pierdzielę. Starczy tego. Stajemy tutaj. Na środku drogi? Nie czuję się bezpiecznie, gdy prowadzisz. Ja się nie dziwię. No dobra. Zatrzymuję samochód, zamieniam się miejscami z Moniką. Gdzie masz kluczyki? Wyjąłem je z kieszeni i przekazałem Monice. Dziękuję. Chyba sobie nie radzi. Monika włożyła kluczyki do stacyjki. Utknęły w niej, ponieważ samochód ma już swoje lata. Co? <laughs> Co? Ale przekręć i tyle, mi wywalone dalej. No dawaj! Czemu Monika... Czemu Yuri jest pokazana jako nieogarnięta dziewczyna? Natsuki jest jako wredny, mały, chodzący zarazek, to akurat pasuje. A Monika jest denerwującą się kobietą. What? Dobrze, da, dała radę przekręcić stacyjkę. No! Brzmi, jakby było coś nie tak. Nani. Okej, to jest... To chyba nie jest jeden z tych modów, który jest zrobiony, a parodia. Tylko to jest jeden z tych e, kiepskich modów. Obudziła się! Ile palców pokazuje? Przecież wykrzyży, wykrzyżyczyła kurwa! I zemdlała? O, good. A muzyka? Skąd ona ma to wiedzieć? Patrząc na mnie, nie? Nie mogę ruszać głową. Nie spojrzę na ciebie. Jeszcze ma oczy. Może nimi obrócić. To przybliż się. Co tu się odwaliło? A ten obrazek jest bardzo podobny do jednego z obrazków z Exit Musica? Chyba tak. Monika wstała, po czym oparła się o samochód. What the fuck? Tu pisze, żebyście dali lajka i suba za to, że gra w to. <laughs> Co? O, cześć Syaori. Ty przynajmniej wyglądasz jak... jak ty w sumie. Sześć, sześć się stało. Co się stało? Tak się wkurzyłaś, kiedy auto się popsuło, że walnęłaś głową w kierownicę i straciłaś przytomność.
Co? Okej, dobra, lecimy to w tą bzdurę. Nie mam, nie mam żadnych zasięgów i zaczynamy tracić nadzieję. Najpierw my jechaliśmy i patrzyliśmy się za okno, teraz ona uderzyła, znaczy głową w kierownicę. Mój Boże. Auto się popsuło! Wszystko gra? No dobra, ja rozumiem być złe, ale no... Monika potrzebuje przerwy. I to bardzo. Potrzebujesz trochę czasu dla siebie? Mhm, chyba tak. Dobrze, dotarło. TheArAregor, ja się nią zajmę. Idź sprawdzić, co robi Nats z Yuri. Od jakichś trzydziestu minut prowadzą głupią dyskusję. Dobra. Dziękuję, trzymam kciuki. Za co? Za... Dobra, okej, no to lecimy w kolejną brednię. Dziewczyny. Okej. O, okej, przynajmniej wyglądy postaci, ich stroje są ładne, tylko że czy tylko ja mam wrażenie, że one są jakieś przyciemnione? Mogę się cofnąć? Nie mogę. Strasznie postać wydaje się przyciemniona i to nie mówię przez to, że ona ma ciemny fioletowy strój, to kontrastuje i wydaje się ona ciemniejsza. Tylko Nat też tak ma. Wydają się to ciemniejsze postacie. Nie lubię oskarżać twórców, nigdy tego nie lubiłem, ale patrząc na to, jakie są backgroundy, czasami ciężko mi jest powiedzieć, czy to są oryginalne stroje ich, czy... Wiem, że jest zbiór różnych strojów do Doki Doki, postaci darmowych, można ich brać, więc okej, to jest ładny. Pierwszy raz widzę ten strój. Bardzo ładnie wygląda Yuri, bardzo. Tutaj tak, to tak dziwnie trochę wygląda, to tak zakrzywiono, ale okej. No, na, nad to nad. Obie przerywają sobie nawzajem i krzyczą jedna przez drugą. Mam dwie dziury, jedną na dole, drugą na górze. Co kurwa? Ile otworów ma rura? Dwie. Czyli jesteś tępą rurą! <laughs> Yuri burczy pod nosem. Nie. O, TheArAregor. Ile dziur ma... Ile dziur ma słońce? E, nie ma się jaka podjarana. Zależy. Dziur od... A i tak naprawdę to, tak szczerze, gdybyście odpowiedzieli, że słomka ma dwa otwory, no to może być okej, ale tak naprawdę jak, jak spojrzycie pod kąt, jak spojrzycie przez nią, to ma jeden, na wylot.
Dwa wejścia? Na takiej zasadzie? One się łączą ze sobą? Aha. Czyli stoimy albo za Yuri, albo za Nat. Okej, moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, ile słomka ma dziur, nie otworów. Bo okej, otwory mogą mieć dwa, no bo z jednej strony może się coś otwierać, z drugiej otwory może mieć dwa, ale dziur ma jedną, na wylot. Jedną. Stoję za Yuri. TheArAregor zgadza się ze mną i ma rację. No, sorry, nawet gdyby mówiła nieprawdę, to jest stoję za Yuri. To jeden otwór, który przechodzi przez całą słomkę. Tak, to jest jeden otwór. Znaczy, kurwa. No tak! Tak nie działają słomki, prawda? Ciągle myli was ten internet. I dlaczego? I dlatego nie korzystam z internetu. O nie, no warto, tylko nie warto siedzieć na przykład na jakichś głupich filmikach. Let's Play z Doki Doki nie jest głupi. O, i to niby robi z ciebie mądrzejszą? O dziwo. Ale i tak nie wiesz o wielu rzeczach, które przydają się na co dzień. Lifehacki codzienne? O nie. Na przykład? Na przykład, żeby nie udostępniać poufnych informacji. No, sorry, no to, to chyba się wie już samo przez się. Okej, jak postać mówi, to się podświetla normalnie. Dlatego tak naturalnie jest ciemna. Okej, okej, może być efekt, no dobra. To podstawowa zasada bezpieczeństwa w internecie. Nie! Po co w ogóle się kłócicie? A dziwne, że jesteście najlepszymi przyjaciółkami, skoro ciągle spieracie się o takie nic. Nie, w niektórych sprawach się zgadzamy. Niektórych, okej. Niektórych. Ona wie, że ocean jest zupą. Co? Kiedy tak powiedziałam? W tym modzie robimy hiperbole straszne? Tak, strasznie wyolbrzymiamy charakter postaci? Czyli Nat jest głupia aż do potęgi entej? W zeszłym tygodniu podczas lunchu. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tak mówiła. W sensie... Cóż, ona wie, że to prawda. Z tym też się nie zgadzam. Ale... Ty... Dobra, niech będzie. Masz rację, źle mówię. TheArAregor, udało się. Fajnie. No, tak. Wii, udało się, jej, ja! Czy ja coś w ogóle powiedziałem? No powiedziałeś, że słomka ma jeden, jedną dziurę. Nie. Potrzebuję przerwy. Usiądę sobie tam na skale niedaleko. Może długie wpatrywanie się w wodę ugasi moje pragnienie. No to miłego spędzania czasu bez wody.
O, ten obrazek kojarzymy z Exit Musica, konkretniej z tego yy, dodatkowej sceny dodatków takich. Kurczę, było coś takiego. To się tylko dziadka spotkało. Fale rozbijają się o plażę pod nami. Daje to uczucie relaksu. O nie, naprawdę. Tak, to jest jak, no tak, nie ma relaksu, bo przyjdzie Sayori, hej! Nie jest ci za zimno? W ciemnych koszulkach bardziej odbieramy promienie słoneczne i się bardziej nagrzewamy i cieplej. A ja cię tyle szukam. Serii to jest... To jest droga w jedną stronę. Czemu ciągle mamy inne backgroundy, to tak wiesz, nagle tu ciemno, tu jasno, tu tak, tu tak, mega dziwnie. Gdzie ty mnie w ogóle szukałaś? No, nigdzie. Ja zależy jak daleko odszedłem. Cześć, Sayori. Co porabiasz? What the fuck, ja chcę opis tego moda. Patrzę sobie tylko na ocean przede mną. A ty? Bardzo mi się nudzi. Nie miałem się zająć Monią. Nie mam nic do roboty. Napraw samochód? Nats i Yuri będą dalej się kłócić. I też dalej nie wiem, czy z Moniką jest lepiej. Tkwimy tu już od godziny, a upał mnie dobija. Jak od godziny? Może Yuri przyniosła ze sobą jakieś książki? Może ją o nie może się o nie poprosić. Jej książki dla mnie zbyt duże wyzwanie. Lepsze to niż siedzenie i nudzenie się, więc moim zdaniem warto. Nie są w moim guście. Cóż, utknęliśmy na klifie bez internetu. No to musi być wszędzie internet. Możesz się poprosić, żeby ci wyjaśniła fragmenty z książki. Zacząłem tęsknić za moją technologią. Come on, czy wszędzie musi być technologia, czy zwykła książka nie może sprawić nam radości? Znajdźcie sobie jakąś rozrywkę bez internetu. Cóż, a może nad, coś, coś nad? Natsuki właśnie. Zaraz! Już wiem! <laughs> Haha! Nasze auto ma nowoczesne radio! To to oznacza, że będziemy słuchać radia. Nice, dobry pomysł. Monika powiedziała mi o wszystkim, gdy się pakowaliśmy. Może zadziała. Wyładujesz nam akumulator, jeśli... Jeśli... Uh, jeśli... Czekaj, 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 czekaj. Wait a moment. Teraz przed chwilą było powiedziane, że samochód ma nowoczesne radio, a wcześniej było powiedziane, że ten samochód ma już swoje lata. Czy te dwie rzeczy nie idą, jakby nie pasują do siebie? Mi tak się chyba trochę wydaje. Dobra, whatever, okej. Rozładujemy akumulator, ale okej. Dam głowę, że ten samochód miał trzy miejsca. No dobra, zobaczmy, co tam słychać.
Cupcake F M. This ain't your grandma's station. We only play rock, rock, and rock. Now playing.
Red, yellow.
Co to kurwa było? Ja pierdzielę. What the fuck? I co? Nie chcę o tym mówić. Ja też nie. To było okropne. Wszystko dobrze? Ona uroniła małą łezkę. Nie. Jak zwykle audycja... Jak zwykle audycja mogła do tego doprowadzić? Nie wiem, chłopie. Ja nie wiem, co tu się dzieje, więc trochę tak. Hej, widział ktoś mojego Game Gala? Zamiast Game Boya to Game Gala? Na bank miałem go w kieszeni, gdy wysiedliśmy z auta, a teraz gdzieś mi się zapodział. Które z was wkładało go do bagażnika? Pamiętam, że kładłem go tam, ale poprosiłaś mnie o niego podczas jazdy. Myślisz, że mógł ci wypaść z kieszeni? Och, możliwe! Cóż, zawsze lepiej sprawdzić dwa razy. Czasami miewam problemy z pamięcią. O, super! Yuri otwiera bagażnik i zaczyna przeglądać pudełka i torby. To ma różową obudowę, prawda? Mhm. No i jak, masz tam? Chwila? Eh? Nieważne, myślałem, że go znalazłem. Jednak nie. TheArAregor, widzia... widziałaś mnie z nim. Widziałaś mnie z nim. Pamiętasz może coś? Nie, przez połowę czasu byłem za kółkiem. Zaraz! Moje książki te zniknęły. Okej, gdzie są wszystkie rzeczy? O, ale zabawne! Nie, naprawdę zniknęły. Bzdura, daj zobaczyć. Okej, znikające rzeczy w samochodzie, czy ktoś po prostu nas nie spakował? To jest pytanie. Och! Zaraz, dlaczego nagle znikały wszystkie rzeczy osobiste? W tym samochodzie mamy mnóstwo cennych rzeczy, a przez cały czas byliśmy blisko niego. To by znaczyło, że głównym podejrzanym jest... Syaori! Cześć. Czemu my jesteśmy koło samochodu nagle i mamy inną perspektywę, inną pogodę, inną drogę, inne bariery, barierki, inny klimat? What the fuck? Mógł być jedny background i był, było, byłoby git. Pozabierałaś ich rzeczy? Co? Nie. No to... To o co chodzi? Ej. Ej, możecie być trochę ciszej, udało mi się zadzwonić do mechanika. Psz, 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 psz. I być może uda nam się ruszyć. To nie jest Monika. Zgłupiałam. Ja też. To jakby wszystko po prostu zniknęło. Jak to to nie jest Monika? Przepraszam, co kurczę? E? Magią. Magic! Magia! Kurczę, to wyjaśnia wszystko! <laughs> Za chwilę krasnoludki wyskoczą. Chwila, moment. Zajrzyj do bagażnika. Co się stało? Nie mów, że... Och!
O co chodzi? Jeszcze pięć minut temu wszystkie nasze rzeczy były starannie uporządkowane. A teraz widać w aucie jedy- jeden wielki syf. Bo przed chwilą grzebaliście w aucie i szukaliście czegoś? Monika! Robisz sobie z nas jakieś głupie żarty? O, zwariowała nam zombie. O czym ty mówisz? Znaczy, właśnie nam się rozłączył. Ale przynajmniej ludzie wiedzą, że tu jesteśmy. Ale czemu się rozłączył? Może coś powiedział, co tak nagle ty mówisz, no zepsuło mi się auto i nie działa mechanik tylko, no, no, okej, nara. Bang! Nie! Come on! Idę usiąść w samochodzie. Za chwilę samochód nam zniknie. Wygląda na rozpaczoną. Czekaj, wiem! Obok drogi jest las. Może nasze rzeczy tam są? Czemu wasze rzeczy miałyby być w lesie? Czemu tu się nic kupy nie trzyma? Już wolę wskoczyć do oceanu. Ech. O! Wskoczyłaś raz. One przecież nigdzie nie mogły pójść. Nie, nie miałoby powodu, żeby pouciekać. I nie mogłyby po prostu zniknąć. Po prostu nie mogły. Idę do samochodu. Ja też. Syaori, co właściwie się stało z tym autem? Nie otwieraliśmy maski. Nie damy rady nic ustalić. Chcę z nią pogadać o tym? Spróbuję coś wymyślić, ale nie jestem mechanikiem. Lecę. Sądzę, że jako, jak się nie znasz na autach, to sądzę, że podniesiesz maskę i takie hmm, tu jest silnik, tu akumulator, tu się wymienia olej i chyba tyle. Monika, rozmawia z mechanikiem, prawda? Tak. Mówi ci, co, co jest do naprawy? Przerwałem połączenie, zanim zdążył powiedzieć. Bak zalała miesiąc temu. Bak zalała miesiąc temu, wymieniał olej. Nie przychodzi mi nic, nie przychodzi mi do głowy nic, co mogło nas zatrzymać. Może serio, duch? Odpal auto. Co? Spróbuj odpalić samochód. Po co? Zobaczymy, czy... Zobaczymy, czy problem dalej jest. Sądzę, że sam się nie naprawił. Dobra. <laughs> Ja pierdolę. O, jest! Absolutnie!
Absolution. O ja cię, ten modzik, co ja oceniam jako gówno totalne, w końcu ma swojego konkurenta. W końcu może z kimś konkurować o miano najgorszego modzika z Doki Doki na tym kanale. Fuck yeah, zobaczymy, co jest gorsze. Auto odpaliło. Nic z nim nie, robi, nie robiliśmy, nawet nie przyszło nam do głowy otworzyć maskę. A nasze, a nasze rzeczy jak zaczarowane pojawiły się z powrotem w bagażniku. Jak tylko auto odpaliło. Monika odwróciła się do nas i powiedziała: chyba tracę rozum. Odjechaliśmy w stronę zachodu słońca z pełnym bakiem. I przez całą drogę do domu siedzieliśmy cicho. Koniec. Ja pierdolę. Co to było? Moi drodzy, przepraszam was, że musieliście to oglądać. Wybaczcie mi, że nie przeczytałem, o co chodzi w tym modziku. Co za gówno! Co to miał być? Ten modzik nie był ani zabawny, ani ciekawy, ani interesujący, ani ładny. Ten modzik prezentował nam dosłownie nic. Dajcie, moi drodzy, znać, czy to... Znaczy, okej, nie możemy porównywać jednoodcinkowych modów do Absolu- Absolution? Do no, no, tego złego moda, gdzie był Barion God. Ale ten modzik jest na poziomie tych jednych z najgorszych. Naprawdę chyba najniżej. Był jeszcze ten, co byliśmy w szkole i... A, był taki modzik właśnie, gdzie w szkole było i e, ta Yuri zabierała długopisy, gdzie były też takie zdjęcia ujowe. Okej, może tam to było gorsze, chociaż huk go wie. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, że wytrwaliście w tym durnym, okropnym modzie. Mam nadzieję, że mimo, że modzik jest ujowy, to spędziliście miły czas i przynajmniej dzięki mnie nie zagracie w to samemu i nie będziecie przeżywać katuszy grając w tego okropnego modzika. Więc moi drodzy, żegnam was i niedługo widzimy się w kolejnych modach albo nowej serii. To już zobaczymy. Adios.